Hej słodziaki, a dzisiaj kolejne wyzwanie w Dress to Impress. Ja kontra Kitek, tym razem ja nie mogę używać VIP-a, a Kitek będzie. Zobaczymy, kto z nas wygra w konkurencji ostatecznej. No i oczywiście wy też decydujecie w komentarzu. Jeśli lubicie grać w Dress to Impress, koniecznie zostawcie kciuka do góry. A my mamy temat chyba back to school, ale nie zdążyłam zobaczyć. Zaczynamy za... Okej, jaki jest temat? Powrót do szkoły, faktycznie. Ej, fajny, dobra, ale ja nie mogę wejść na VIP-a. Kurczę.
Czemu nie mogę wejść na VIP-a? O, dobra, prawdę, to jest nagrane! Nie miałem VIP-a na start, jak wszedłem na serwer. I jaki jest temat, powiedz mi?
No back to school.
Powrót do szkoły! Tak, widzowie, skoro wracamy do szkoły, to dzisiaj co możemy zrobić?
Pamiętaj, ty bazujesz na VIP-ie. To jest szkolne? No nie do końca.
No powiem wam, widzowie, że mogę zostać wróżką.
O, chlip, chlip, mogę tylko im pomachać.
Halo, Muffinka, widzisz mnie?
Nie, nie widzę cię, cieszę się, nie patrzę w twoją stronę.
Dobrze, ja idę do ciebie, bo ja mam dzisiaj dostęp do wszystkiego. Tak, na początku przemalujemy się.
Dobra, taki kolor skóry może być, trochę blady, bo przecież nie mogę wyjść na słońce, bo jestem w szkole, do późnych godzin, słońce mnie omija.
Słuchajcie, widzowie, ogólnie Muffinka tego nie słyszy, więc stworzymy Muffinkę w szkole.
A Monster High, to też była przecież szkoła. I zróbmy Monster High. No, ja jestem na tak. Dobra, mamy Monster High. Przy okazji zbieramy dolary.
Ogólnie ja już widzów poinformowałem, co będę tworzył i jak to będzie wyglądać.
To będzie totalna Draculara, dobra, to będzie szkoła, ale no Monster High.
Okej, Muffinka, ja teraz stworzę coś bardzo ciekawego i mam nadzieję, że zgadniesz, co to w ogóle jest, bo dość, że zrobimy back to school, to jeszcze tutaj podkręcimy trochę zabawę.
A, znowu bym poszła na VIP-a. Sztos, naprawdę. Ej, no będzie sztos. Proszę mi tutaj nie zżynać ze mnie, bo widzę, że wszyscy podglądają. Idę sobie stąd.
Muffinkorożec!
Wydaje mi się, że potrzebujesz jakiejś bluzki, bo przecież nauczyciele cię wygonią z takim odkrytym brzuchem. Nie podoba mi się. Czemu to wszystko widać?
O, trzeba pieniążki zbierać, bo bardzo często przegrywamy przez pieniądze.
Matko, co się stało? Już się wystraszyłam.
Muffinka nie ma co prawda różowych włosów, ale pokolorujemy to troszkę. Czy ty widziałaś gdzieś ten plecak?
Właśnie nie mogę go znaleźć.
Ja znalazłem plecak.
Żartujesz, ale ty jesteś na VIP-ie. Spadaj na VIP.
<laughs> Co? Czemu mnie wyganiasz?
No bo przecież to ja robię na zwykłym, ty robisz na VIP-ie.
No ale ja niektórych rzeczy tutaj nie ma, dlatego muszę sobie przychodzić i pomagać.
Dobra, mam plecak.
VIP to jest dostęp do wszystkiego, widzowie, a nie.
Pokaż ten plecak od tyłu, super, jest ładnie. Tylko ten brzuch masz odkryty. Mogłaś też być cheerleaderką. Aj, szkoda, że nie zrobiłam cheerleaderki, to by było też fajne.
Potrzebuję fajnych butów. To mogą być fajne buty do szkoły.
Ej, w sumie fajne. Takie połączenie, ale fajne. Widać ten pasek? A, tu jest. Ej, też ładnie. Elegancki akcent. Czy my mamy tu w ogóle rajstop nie mogę znaleźć po tej przemianie tych wszystkich miejsc. Rajstopki.
Kradli mi rajstopy! Na pewno gdzieś tu są. W ogóle nie wiem, czy widzowie wam też, ale ja nie mogę sobie robić po tej zmianie halloweenowej paznokci.
Nie zrobiłem makijażu! O matko! Co ja zrobiłem? Tu są rajstopy?
Widzowie, jeśli wiecie, gdzie są rajstopy, to mi napiszcie. Ja już nic nie zakładam.
Kurczę, ja je widziałem ostatnio, to jest najgorsze. Widziałem je 100%.
Przypadkowo coś założę i będzie lipa.
No nie, nie zdążę. Nie zdążę!
Znalazłam! Dobra, mam rajstopy. To jest szczerze takie nudny outfit do szkoły, raczej taki, który też by nauczyciele nie zatwierdzili, więc ja osobiście jestem na nie.
Nie, ja uważam, że normalny outfit do szkoły aktualnie. Myślę, że jest ładny, standardowy outfit do szkoły.
Widziałeś dziewczyny tak ubrane u siebie?
Do szkoły? Nie chodzę do szkoły.
Buty okej.
Nie, uważam, że jest okej ten outfit.
Ja jestem w szkole potworów Monster High. Napisz od razu Monster High, żeby wiedzieli.
Jak w filmach oglądasz, to tak czasami dziewczyny wyglądają.
A mi kelnerka się kojarzy z tą koszulką tylko. Tak, totalnie kelnerka.
Okej, ja i tak dam trójkę. Akurat wysoko dzisiaj będę oceniał, bo ostatnio bardzo widzowie byli dla mnie mili, tak więc...
To jest też kelnerka, a tym bardziej jeszcze z tą książką.
To jest takie rozpoczęcie roku szkolnego, bym powiedział.
Wiesz co, tak? Ta bluzka jest inna, gdyby też była biała, ale nie taka. Ta wygląda kelnerka. I były bardzo podobne, jedna od drugiej, nie wiem, czy nie zgapiła.
Tak, tak, bardzo, ale tam pisały, że kopiuj mnie, wiesz? One chyba robiły to samo.
O, ta nie zdążyła twarzy, ale to też nie jest to. Tak samo beret. U mnie w szkole na pewno nie można było takich nakryć na głowie nosić.
Ale to wiesz, to tylko w twojej szkole.
I też brzuch na wierzchu. Ja tutaj zhejtowałam wcześniej mój brzuch, który też odkryłam tutaj.
Pamiętaj jedną rzecz. Każda szkoła jest inna.
Aha.
W niektórych szkołach można.
No.
Ciężko mi powiedzieć.
Ja dam dwójkę, bo to jest taka diwa szkolna, wiesz, że ona łamie zasady i się bardzo odznacza. Teraz ja, Monster High!
Jak Monster High?
Monster, Monster. No przecież to też jest szkoła.
Okej, dam ci piątkę.
Dawaj.
A co to za brzuch odkryty w ogóle do szkoły? Przed chwilą gadałem. Dobra, jedynka.
No właśnie mówię, że ja to jestem taka zbuntowana. Ej, no Kitek.
No dobra, dałem piątkę, ale gdyby nie przez ten brzuch jedynka. Teraz Muffinka wraca do szkoły.
Matko, Kitek, to jesteś ty. A nie pozujesz? Wow, no dobra. Ej, jest urocza. No, czy ja tak wyglądam w szkole? Może czasem? Ale nigdy nie miałam rogu jednorożca.
No bo mi się przypomniał, jak zobaczyłem ten róg. Pamiętasz edit Muffinkorożec?
Co one mają wszystkie z tą bluzką? Jedna od drugiej wszystkie pokopiowały.
Nie, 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 to nisko oceniam.
To w ogóle mi się nie podoba.
Tak, w ogóle mi się też nie podoba, to jest taki outfit.
Ale czemu wszystkie założyły tą bluzkę? Że ona nie jest szkolna, ona jest kelnerska. Bardziej po prostu taka biała, zwykła, nawet galowa.
Ale bo może wszyscy rozpoczęcie roku szkolnego wzięli pod uwagę, tak?
Już? Koniec?
Ta, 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 ra, ta, ta, Kitosław!
Ja na drugim była Monster High! Ale ty się przebrałeś...
No co, muffinka do szkoły? Jest plecak? Jest plecak, jej!
Dobra, Kitek, jeszcze mamy jedną rundę, bo tak łatwo wygrać ci nie dam.
Tak byłem zajarany tym, co zrobiłem. Miałaś zgadnąć, co stworzyłem, w sensie kogo. I powiedziałem, że to ty.
Aha! Wiesz co, nie wiem, czy bym zgadła. Bardziej bym powiedziała, o, że jednorożca, czy coś.
Nie no, bo mi się przypomniał ten edit z Muffinkorożcem, pamiętasz?
Tak, to było śmieszne.
<laughs> Tak, to było dobre.
Dobra, zaraz się kończy przerwa.
Pora zrzucić wszystkie rzeczy. Zacznijmy nowy dzień.
Pamiętaj, Kitek, ty korzystasz z VIP-a. Ja bez VIP-a.
Cały czas korzystam z VIP-a, ale niestety niektórych rzeczy nie ma na VIP-ie. VIP to jest bardzo fajny dodatek do tego, ale z samym VIP-em nie jesteście w stanie wygrać gry, moim zdaniem.
Tam był temat, ale nie przeczytałam. Plan B, czy co?
Jestem gotowy!
Powrót do szkoły? Co? Ej, już był ten temat. Ciekawe.
Wow, co ja zrobiłem?
Dobra, Kitek, to może wymyślimy swój.
Ścięło mi grę!
Przebierzmy się za nauczycieli. Co ty na to?
Ścięło mi grę!
Słuchaj, przebierzmy się za nauczycieli, dobra? Będziemy nauczycielami.
Odciąłem grę, widzowie. Dobra, co robimy? Jeszcze raz, szybko, co...
Nauczycielem jesteś.
Nauczycielem jestem, mocne, czyli przychodzę taki zdenerwowany, bo muszę wracać do szkoły, do dzieciaków. Tak, zdecydowanie. Ja będę nauczycielem ogrodnictwa.
Ja właśnie nie wiem jakim. Może matematyki? Zaraz ci powiem. Jak będę już gotowa, to ci powiem.
Dobra, muszę, ej, naprawdę muszę to przemyśleć, bo to nie jest proste. Zarzuciłaś taki temat?
Wiem, to jest ciężki, to prawda.
To by się przydało i nauczyciele zawsze chodzą w takich bardziej stonowanych kolorach albo full białych, co nie?
Jeszcze jakaś bluzka do tego, ale super, super, super. Bransoletka, oczywiście jakiś zegarek też, no bo trzeba być zawsze na czas. Kolorami się jeszcze nie przejmujemy, widzowie. Musicie mi dać chwilę, najpierw się ubierzemy, a dopiero później się zajmiemy kolorami.
Ani od matematyki zrobimy, co wy na to, widzowie?
Sztos. Dobra. Ja może od polskiego będę? Zastanowię się.
Kurczę, powiem ci, że bardzo ciężko jest. Troszeczkę się, lekko się zgubiłem.
Ja już się troszeczkę rozgrzałam.
Nie, to jest chyba temat, który mi nie siądzie teraz już.
Ale sztos! Super, ale nie ten kolor włosów. Ojejciu. To będzie sztos. Dobra.
Ty chyba robisz dosłownie to samo, co ja.
Zapomnij, ty kopiujesz po mnie. Tu widzowie wszyscy widzą, co robisz. Nie? Ale się jaram. Dobra, i jeszcze bluzka i robimy kolory.
Ej, pierwszy raz mam coś takiego, że nie wiem, co założyć. I co nie założę, to totalnie mi nie pasuje.
Aż tak? Jakiś elegancki jeszcze. O, spódnicę mogłam taką założyć.
O matko! Dobra, nieważne, ja widziałem, jak wyglądasz przez chwilę.
Przestań, ja tutaj wszystko zmieniam.
Ja bym mógł przyjść na twoją lekcję, a nie cię uczyć, tak ci powiem. Musiałby wyraz twarzy może dużo zmienić. To jest to, czego potrzebujemy.
Ja, widzowie, zmieniam koncepcję.
To! <gasps> Dobra, twarz.
Bluzka, dawaj bluzkę, bo mi się czas kończy. O nie. Elegancko. No dobra, a słuchajcie, bo te kolory mi się w ogóle nie podobają. To nie może być takiego koloru. Bardziej takie delikatne, wypłowiałe, nie to, że coś. Bo nauczyciele noszą takie spokojne kolory. Czy my zmieniamy? Tak, beret trzeba zmienić kolor, chociaż fajnie pasuje, ale zmienimy.
To jest pani od matematyki.
Ale sztos. Ja jednak od historii robię. Zmieniłam. Ja robię panią od historii.
Nie, widziałem twoją, bardzo dobrze wygląda. W sensie 10 na 10 uważam, twoja jest.
Ale ja zmieniłam teraz, więc nie wiem, czy mi...
Żartuję, że to zmieniłaś, ty miałeś bardzo dobry outfit.
No to już za późno.
Strasznie, ja przyjdę taką... Mina dużo robi.
Czemu te książki tak mi, kurczę, zawadzają? A już mi się czas kończy, a mi książki przeszkadzają.
To jest powrót do szkoły?
Może jeszcze raz je założymy. Zdążymy? Zdążymy. Jeszcze raz proszę mi te książki założyć. A, no dobra, może później się odetną.
No niestety nie, ja tylko mogę pieniądze już zbierać. To ja troszeczkę jestem bardzo niezadowolony, tak szczerze. Uważam, że...
Czy ja jeszcze coś mogę zmienić kolorystycznie? Nie, jest to.
Dlaczego jesteś syreną?
A mi chyba fajnie poszło, więc się cieszę. Nie zmieniam już nic, bo zostały 13 sekund. Pewnie coś zniszczę. A, dolarki, chodźcie do mnie. Jeszcze ten... A, już nie zdążyłam.
Spodniami mogłem nadrobić, albo jakąś taką bardziej sukienką. To jest powrót do szkoły, pamiętaj, to nie są nauczyciele.
Ło, matko. Chyba nie z mojej planety.
Ona przyszła na Halloween do szkoły. Powrót do szkoły w Halloween. Dwójeczkę jej dam za staranie się.
Ja czekam na moją.
Ty, ej, czekaj, ona nie miała VIPa?
Ej, czemu ona znowu też taka? Co to, jakaś kopiara?
Ale nie w moim stylu.
Tak, jedna jakby zrobiła i druga to samo, więc tak trochę mi tutaj śmierdzi.
Ciekawe. I teraz wchodzę... Nie, myślałem, że ja.
Ej, to też nie jest... Chyba że one miały w końcu inny, bo nam się ścięło.
Mógł się nam ściąć temat.
Ta pierwsza też miała tak jak my.
Chyba że nie zmieniła wcześniej. Może połowie się ściął temat.
Ale to było słabe. To jest ładne. Ej, to jest chyba najlepsze szkolne, które widziałam.
Czwórkę daję.
Ja trójkę.
O, to ja dałem wyżej.
Bo ja chcę wygrać.
A, to wiem, to wiem. To trzeba...
My mamy tu i konkurencję.
Piątek, widzowie, nie dajecie, jeżeli chcecie wygrać. Tak was oceniają ludzie w Dress to Impress.
To ja, nauczycielka historii.
Nauczycielka, dobra, dam ci piąteczkę. Dobrze to wyszło.
Elegancki, elegancki.
Ładnie, ładnie. A weź, zrób kotka. <laughs> I teraz pewnie będę ja.
Nie zrobię.
No i tutaj mi nie wyszło, powiem szczerze. Zepsułem bardzo dużo. Starałem się, ale to jest pani od matematyki miała być.
To jest taka pani od plastyki, ale
Tak, miało być od matematyki, ale nie wyszło ostatecznie, co nie? Jestem niezadowolony. To jest pierwszy raz.
za bardzo ten kapelusz masz taki mocny, bo strój nie jest zły i to futro
Nie wiem, nie mogłem znaleźć.
to też, no chociaż no już, może szkolne jednak nie. A nie, to Juliko jest naszą fanką chyba.
Też dam dwójeczkę, bo to jest taki uroczy kawaii styl, ale to nie jest powrót do szkoły. <laughs>
Ale skarpetki takie bym z chęcią poszła do szkoły. A jeszcze! No to takie nie to nauczyciel, nie to uczeń. Brakuje tutaj czegoś, jakiegoś akcentu fajnego, plecaka, opaski.
Wiesz co, jakby założyła plecak, jakby założyła, wystarczyłoby. Głosowanie zakończone!
Tak, bo ja byłam brzydką nauczycielką. Elegancką byłam nauczycielką. Wygrałeś znowu. Nie, mieliśmy tyle samo punktów, ty zabrałeś więcej pieniędzy.
<laughs>
Dobra, widzowie, no niestety Kitek na VIP-ie sobie lepiej poradził, ale to wy w komentarzach ocencie, kto z nas lepiej sobie poradził, ja bez VIP-a czy Kitek na VIP-ie. A my słodziaki widzimy się na tym filmiku. Buziaki, pa!
Pa!